Czyli potwierdza Pani ten fakt, że ta kwota jest z sufitu, ona nie pochodzi z jakiegoś wyliczenia, tak?
Tak, że to nie są wyliczenia. Tak, to nie są wyliczenia, które mam wyliczone na podstawie jakichś wskaźników, tak?
Czyli rozumiem, że mamy głosować nad kwotami, które nie są w żaden sposób uzasadnione.
Jeżeli pan burmistrz chce, żeby urząd funkcjonował prawidłowo i jest tutaj włodarzem i potrafi zapewnić to, żeby ten urząd funkcjonował prawidłowo, to będzie w stanie przenieść z wydatków, które są mu zbędne, na te wydatki, a my jako radni na pewno zatwierdzimy te przeniesienia.
Ale tu w krótkich słowach usłyszeliśmy, że tych pieniędzy nie wystarczy. Zostały wymienione zakup usług pocztowych, nadzoru, czyli powiedzmy tutaj książek budowlanych i tego typu wydatków.
Pan wiceburmistrz powiedział, że na 3 miesiące wystarczy.
I już z tego wynika, że tych pieniędzy będzie za mało. A Pani w tej chwili potwierdza mi i przedstawia Pani uchwałę i potwierdza Pani fakt, że kwota jest wzięta z sufitu.
To jest wniosek.
Nie wynika ona z żadnej analizy finansowej tych kosztów, tak? A ja wiem, że skarbnik, wpisując tą kwotę, opierał się na wydatkach z poprzednich lat. Te wydatki nie zostały do tej pory przez nikogo zakwestionowane, ani przez RIO, ani przez radnych. Także przepraszam, no ale jak my mamy głosować nad taką uchwałą?